Parada wkrótce się zacznie. Będę na ciebie czekać tam, gdzie poprzednio.
Przy straganach. No, tylko nie pakuj się w kłopoty.
Właśnie otrzymaliśmy wiadomość z ostatniej chwili. A V K z floty Kangtao rozbiła się na obrzeżach Night City. Silniki samolotu zostały dezaktywowane przez nagły impuls elektromagnetyczny pochodzący z uszkodzonej elektrowni. Próba lądowania awaryjnego zakończyła się
Mhm, w samą porę.
Którzy przeżyli wypadek, zostali
Takemura. Świetnie wyglądasz.
Tak, a czuję się nie najlepiej. Spróbowałem lokalnego hamburgera.
I jak smakował?
Zapytaj ludzi na dole. Parada wkrótce się zacznie. Naniosłem małe poprawki na dane od Wakako. Najlepiej sam zobacz, na czym stoimy. Po pierwsze, ten malware działa. I to lepiej niż się spodziewałem. Mamy oczy i uszy w pomieszczeniu ochrony. Zerknąłem na monitoring. Zlokalizowałem gniazda snajperów. Strzelców jest trzech. Musisz unieszkodliwić każdego z nich, zanim oni unieszkodliwią mnie. Widzisz, można się do nich dostać na kilka sposobów. Pierwszy jest blisko, nie stanowi problemu. Gorzej z drugim, będziesz musiał się trochę powspinać.
Zostaje trzeci, przyczaił się na pomoście technicznym nad ulicą. My jesteśmy tutaj, a platforma Hanako-samy zatrzyma się tu, blisko wyjścia ewakuacyjnego, z którego skorzystamy po wszystkim. Z tych punktów będziesz mieć świetny widok na paradę, ale uważaj, snajperzy będą mieć jeszcze lepszy. Zwrócisz czymś ich uwagę. Banki, po złodzieju. Brzmi niebezpiecznie? Ja muszę wskoczyć na platformę, dostać się do środka przez okno i stanąć twarzą w twarz z Hanako-samą. Tego ostatniego boję się chyba najbardziej. Wszystko jasne? Jesteś gotowy?
Poczekaj, gdyby się nie udało, mamy jakiś plan awaryjny?
Zastanów się. Zostałem oskarżony o zdradę Arasaki. Za chwilę spróbuję dostać się do siostry C E O. Powiem bez ogródek. Nie przewiduję żadnych planów awaryjnych. Ten musi się udać.
Ach, ten plan jest kompletnie popieprzony, ale ciągle tu jestem.
Wiem, dziękuję ci za to.
Podziękuję, że jak nam się uda. Idź na pozycję.
Dobrze, czekaj na kontakt.
Uważaj na siebie.
Jestem na pozycji, platformy właśnie wyruszyły. Pamiętaj, żeby uważać, bo ściągniesz na siebie drony Arasaki. Widziałem też netronerkę w korporacyjnym uniformie. Gdzieś się zaszyła.
Przyjąłem. Jestem gotowy.
No to zaczynajmy. Musisz zdążyć, zanim pojawi się platforma Hanako-sama.
Saburo Arasaka.
Biedny Saburo Arasaka.
trzeciego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w obozie niemieckim, miesiąc po stracie mieszkańca zakochał Saburo Arasaka.
Jezu.
Pilot trzeciej eskadry w sto pięćdziesiąt.
To proste. Dychotomia mas
Założyciel i C E O największego koncernu
Chodź, powinniśmy wracać do środka.
Żołnierz, przedsiębiorca, wizjoner.
Jesteś już blisko.
Mój ojciec.
Masz go prawie przed sobą.
Nie kieruje
Obserwuje tłum i nie zwraca uwagi na tyły.
Okej, zajdę go.
Kieruje jeden Nieprzypadkowo robię to właśnie tutaj, w tym mieście. Pięćdziesiąt lat temu w Night City nasi wrogowie pierwszy raz ujawnili swoją prawdziwą tchórzliwy
Uwaga, podejrzane zachowanie w sektorze trzy C.
wtedy
Brodaty ćpun obok stoiska z balonami, zajmijcie się nim.
Corporation obywateli tego miasta.
Patrol, czekajcie.
Arasaka Tower.
Balkon dwa piętra wyżej, kobieta w czerwieni.
A jednak, a jednak wciąż widzę jej iglicowo nad dekadą.
Chyba jest uzbrojona. Odwołuję. Trzyma lornetkę. Zgarnijcie ćpuna.
Potężniejszą i trwalszą niż wcześniej. Niedawno mój ojciec padł ofiarą równie tchórzliwej zbrodni.
Takemura, ściągnąłem tego bliższego.
Zbrodni wymierzonej w świat podzielanych przez nas wartości.
Teraz wskocz na balkon obok zielonego neonu i wejdź do windy.
I podobnie jak pięćdziesiąt lat temu, Arasaka Corporation wychodzi z tego doświadczenia mocniejsza, a Night City jest tego naocznym świadkiem.
U góry jest kładka na drugą stronę ulicy.
To się dzieje tu. Słuchajcie, bo nie oznacza.
Pierdolcie się wszyscy! Oszalałeś? Zrobili doma i nawet nie wydali ciała! A bez ciała nie ma odszkodowania! Ty właśnie
Wi, mam coś ważnego. To Oda. Rozmawia z kimś na łączach. Podpinam cię, posłuchamy razem.
Nikt nie słucha!
Powtarzam, zabezpieczenia nie spełniają żadnych standardów. Hanako-samy w ogóle nie powinno tu być. Kwestionujesz rozkazy Yorinobu? Rób, co do ciebie należy. Przyjąłem. Bez odbioru.
Mhm, tak jak przewidywaliśmy. Oda jest tutaj. Dam ci znać, jeśli wypłynie coś więcej.
Ja wiem, kim był ten drugi. Pierdolony Adam Smasher.
Facet, który cię zabił.
Facet to nawet nie jest jebany człowiek. Ale wiesz co? Bardzo dobrze, że tu jest.
Bardzo dobrze?
Skoro już obudziłem się w świecie bez Saburo Arasaki, Smasher musi mi wystarczyć.
Tobie? Ty niczym nie ryzykujesz.
No dobrze, nam. Bo to ty pociągniesz za ten cholerny spust.
Spróbuj się dostać do części technicznej. Stamtąd przebijesz wyżej.
Coś słabo ten mostek wygląda. Jesteś pewien, że Takemura nie chce cię zabić?
Kurwa, prawie spadłem!
Nie zwracaj na siebie uwagi.
A nie mówiłem?
Milczenie nie jest.
Cisza.
Musisz się jakoś opuścić na dół. Tylko ostrożnie. Właśnie tak.
tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w obozie jenieckim w niemieckiej stracie myśliwca nad Zatoką Guadalcanal.
Nie za szybko. Nie chcemy cię szukać na dole.
Saburo Arasaka, pilot trzeciej eskadry w stopniu sierżanta. Założyciel i C E O największego koncernu zbrojeniowego. Żołnierz, przedsiębiorca, wizjoner. Mój ojciec. Nie kieruję tych słów do jego przyjaciół, członków rodziny i partnerów biznesowych. Kieruję je do jego przeciwników. I nieprzypadkowo robię to właśnie tutaj, w tym mieście. Pięćdziesiąt lat temu w Night City nasi wrogowie nie pierwszy raz ujawnili swoje oblicze. Tchórzliwy akt terroru pochłonął cztery tysiące istnień. Pracowników Arasaka Corporation, obywateli tego miasta. Arasaka Tower runęła. A jednak, a jednak wciąż widzę jej sygnity ponad dachami. Potężniejsze niż trwalsze niż Niedawno mój ojciec padł ofiarą równie tchórzliwej zbrodni. Zbrodni wymierzonej w świat podzielanych przez nas wartości. I podobnie jak pięćdziesiąt lat temu Arasaka Corporation wychodzi z tego doświadczenia mocniejszy.
Jeszcze parę metrów i snajper jest twój.
A Night City jest tego naocznym świadkiem. To się dzieje tu i teraz. Słuchajcie, bo nikt z nas nie będzie milczeć. Milczenie nie jest złem. Cisza to wygaszony płomień.
Przyjąłem wizję jak już sprawdzam obszar.
Jak to się mówi, cel zdjęty. Coś, co chciałem usłyszeć.
Saburo Arasaka.
Na końcu pomieszczenia znajdziesz drzwi prowadzące na klatkę schodową. To najszybsza droga do następnego snajpera. Wysoko się zaszył.
W kontakcie.
Saburo Arasaka, pilot trzeciej eskadry w stopniu sierżanta.
Wi, to znowu Oda. Posłuchaj.
Komunikat o naruszeniu bezpieczeństwa. Trzeba ją stąd ewakuować. Natychmiast. Arasaka potrafi ochronić swoich przywódców.
Nie kieruję.
Zapytaj swojego szefa, co jest dla niego ważniejsze. Wizerunek czy życie siostry.
He? Coś zauważyłem.
Sytuacja jest pod kontrolą.
Przechodzę do...
Bez odbioru.
Słyszałeś? Chyba się połapali. Musimy się śpieszyć.
Arasaka.
Zabiję cię!
Spróbuj się dostać do części technicznej. Stamtąd przebijesz wyżej. Jeśli się nie uda, możesz przejść po tej kładce na prawo. Tylko uważaj na silniki platform. Trzymaj głowę nisko, bo cię usmażą. Możesz spróbować się wspiąć po tych rurach. Wyglądają na wytrzymałe.
Halo? Halo?
Mogło mi się wydawać.
Ujawnij się. Atak na siły korporacyjne.
Tę kładkę patroluje strzelec.
Przyjąłem. Potwierdzam. Wrogi agent.
I po kłopocie.
Widzę. Bardzo dobrze. Wciąż mamy tu jeden problem.
To znaczy?
Ta netrunnerka Arasaki przejęła kontrolę nad wszystkimi sieciami. Musisz się jej pozbyć, bo inaczej nie uda nam się przejąć platformy. Zaszyła się w nieukończonym apartamentowcu niedaleko gniazda drugiego snajpera.
Okej, idę po nią.
Cholera, niedobrze.
Masz się poddać w tej chwili!
Teraz mi.
Wyrzuć broń, podnieś ręce do góry i wyłaź!
Odwracam jej uwagę. Wypnij ją z sieci.
Zrób sobie przerwę. Kurwa! Wiedziałem, że tak będzie.
Jeszcze! Właśnie tak!
Ja... Udało mi się.
Oda-san nie żyje?
Oddycha. Jeszcze.
Wi, proszę, oszczędź go. Teraz już ci nic nie powinno przeszkodzić. Kontynuujemy.
To wasze pieprzone poczucie honoru. Ale masz dzisiaj trochę szczęścia. Możesz podziękować Takemurze.
To ja tobie dziękuję, Wi.
Okej, udało się. Jestem w systemie. Hanako jest w środku.
No i co robi?
Chyba chcę do kogoś zadzwonić.
Spróbuj podsłuchać. Tylko nie zapomnij wyłączyć systemu alarmowego.
危 険だと警告されたの。
Wtedy wchodzę.
小田とも連絡が取れないし、何か変だわ。
パレードを中止すれば弱さを露呈したと思われる。
弱さ？誰の？あなたの。
俺たちだ。
私が参加したのはあくまでもお父様を追悼するため。操り人形になるためじゃないわ。
この見せ物ではみんなに役割がある。美智子は文句を言ってないぞ。だがお前が言うなら中止してもいい。全部やめだ。お前の安全が第一だからな。
兄さん、やり終えましょう。
ありがとう、花子。せっかくの式典だ。やり終えなければ悔いが残る。
Takemura, systemy zablokowane. Teraz albo nigdy.
お父様。
花子様。
あなたは。
お許しを、どうか話だけでもお聞きください。三郎様は。
父のことを口にしないで。
これが俺にできる最後のご奉仕なのです。三郎様の死について真実を明かすことは。花子様、無礼を働きたくありません。しかし。Uciekaj, Vi!
Kurwa, kurwa, kurwa!
Zastrzelił ją?
Cokolwiek zrobił teraz, dopiero mamy przejebane.
Wiedziałem, że nie można mu ufać. Miałeś go przecież trzymać na krótkiej smyczy. Lepiej stąd spierdalajmy i to szybko.
Nie macie prawa nas tutaj trzymać! Aż się poddać! Pierdol się, to naruszanie swobód obywatelskich!
Jestem pod ostrzałem!
Vi, jesteś bezpieczny?
Chwilowo tak. Coś ty kurwa odwalił.
Nie ma czasu na wyjaśnienia, musimy się spotkać.
Gdzie jesteś?
Pustostan przy Vine Street. Drugie piętro, mieszkanie trzysta trzy. Zapukaj cztery razy. Pośpiesz się!